Żółtym Piotr Świst. To czwórka zawodników do wyścigu drugiego. Cała czwórka już na linii startu. No z tej stawki Rafał Dobrucki, Piotr Świst stawali już w przeszłości na podium. Rafał Dobrucki raz, Piotr Świst kilkakrotnie, był również mistrzem Polski. Wiesław Jaguś, debiutant w finale wśród seniorów, a Jacek Gollob, no kariera podobna trochę do Mirka Kowalika. Najczęściej między czwartym a szóstym miejscem. Fatalny start niestety Wiesia Jagusia. Zaspał nieco na starcie. I w tej chwili na ostatniej pozycji. No ale Wiesiu Jaguś to niezwykle ambitny zawodnik. Jeszcze trzy okrążenia do zakończenia tego wyścigu. Tu się jeszcze może sporo zmienić. Na prowadzeniu Jacek Gollob. Na drugiej pozycji Piotr Świst, trzeci Rafał Dobrucki, a Wiesław Jaguś niestety na razie czwarty. Odległości wprawdzie niewielkie, może największa odległość między Jackiem Gollobem a pozostałą trójką. Dobrze przygotowany tor bydgoskiej Jutrzenki Polonii. Piękna pogoda. Nie rzuca zawodnikami na torze. To oznacza, że gospodarze sprawili się dzisiaj na medal. I pierwsze punkty Jacka Golloba. 3 punkty Gollob, 2 punkty Świst, 1 punkt Rafał Dobrucki bez punktu. Niestety dla nas Wiesław Jaguś, ale przecież Częstochowa aktualnie Marek Dera, Wybrzeże Gdańsk, zawodnicy drugoligowi, no ale na pewno nie należą tutaj do faworytów, ale z góry przecież ich szans przekreślać nie można. Z kolei Jacek Rempała może nieco słabszy sezon, ale potrafi się zmobilizować w takich turniejach i ruszyli Tomek Gollob, no zgodnie z oczekiwaniami na czele. Na drugiej pozycji w tej chwili Mariusz Staszewski. Dosyć niespodziewanie. Jacek Rempała spada z trzeciej pozycji na czwartą, wyprzedzony przez Marka Derę. Stracił sporo dystansu. Odnoszę wrażenie, że nie pracuje mu jego motocykl tak, jakby tego oczekiwał. Jakieś kłopoty zapewne, stąd nie tylko czwarta pozycja, ale też szalona już odległość do prowadzącej trójki. No podobnie zresztą jak Tomasz Gollob, który wyraźnie zwiększa z okrążenia na okrążenie przewagę nad jadącymi w kolejności Staszewskim i Derą.
Ostatni łuk. Tomasz Gollob zdobywa pierwsze 3 punkty dzisiaj. Pierwsze 3 punkty na drodze do zdobycia piątego tytułu mistrza Polski. Drugi Mariusz Staszewski, 2 punkty, 1 punkt Marek Dera i bez punktu dojeżdża do mety Jacek Rempała. Pierwsza kolejka startu za nami, proszę Państwa. Zwycięzcy to Tomasz i Jacek Gollobowie, Piotr Dorobek punktowy tej czwórki zawodników, jak powiedziałem, dwaj pierwsi przyjechali na ostatnich miejscach w pierwszym swoim starcie, natomiast dwaj drudzy, poloniści, koledzy z drużyny Jacek Gollob i Piotr Protasiewicz w pierwszych startach zwyciężyli. Druga kolejka to już nie przelewki. To już może mieć kolejność w tym wyścigu dla tych zawodników znaczenie, jeśli chodzi o całe dzisiejsze zawody. Jacek Gollob najlepiej spod taśmy, a za jego plecami Piotr Protasiewicz. Wyprzedzony jeszcze Piotr Protasiewicz przez jadącego w niebieskim kasku Damiana Balińskiego. No niespodziewana raczej kolejność. Junior Leszczyńskiej Unii to zawodnik już przecież ukształtowany, ostatni jego sezon w kategorii juniorów. Równo jeżdżący zawodnik, jeden z przyszłych liderów czołowej aktualnie polskiej drużyny. Natomiast daleko, daleko z tyłu ponownie Jacek Rempała. No wyraźnie mu dzisiaj nie idzie. Tymczasem ostatnie okrążenie rozpoczynają żużlowcy w wyścigu piątym. Niezagrożony Jacek Gollob. Damian Baliński jakieś 10 metrów za nim, a kilkanaście, może 20 metrów na trzeciej pozycji Piotr Protasiewicz, Jacek Rempała bez punktu ponownie na czwartej pozycji. A zatem, proszę Państwa, piąty wyścig Huszcza i w białym Adam Łabęcki to przeciwnicy Wiesława. Wiesiu do tej pory po pierwszym starcie 0 punktów, na koncie 3 punkty Tomasz Gollob, Andrzej Huszcza 2 punkty na koncie i Adam Łabęcki 1 punkt. No zobaczymy. W pierwszym starcie Wiesiek Jaguś zaspał pod taśmą. Teraz też nie najlepiej wyszedł, chociaż już jest na drugiej pozycji. Nie zamknięty tam przez Adama Łabęckiego, a Andrzeja Huszczę. Bardzo blisko obok siebie ci dwaj zawodnicy i karambol pod...
Leżą na torze Adam Łabęcki i Andrzej Huszcza. No drugi już w dzisiejszych zawodach karambol. Miejmy nadzieję, że nic groźnego zawodnikom się nie stało. Adam Łabęcki znany jest z takiej kawaleryjskiej jazdy, często na granicy ryzyka, bez szwanku. Z tym, że Adam Łabęcki jako uznany winnym spowodowania przerwania wyścigu, tego upadku, został z powtórki wykluczony, a zatem trójka zawodników na torze. W kasku czerwonym Tomasz Gollob, w kasku niebieskim Andrzej Huszcza i w żółtym Wiesław Jaguś. No może teraz wyjdzie lepiej start torunianinowi. Bardzo ładnie teraz rozegrał Wiesław Jaguś pierwszy łuk i niespodziewanie plasuje się przy wejściu w drugi łuk przed Tomaszem Gollobem. Ale czy utrzyma tę pozycję do końca? Bardzo by się to zwycięstwo naszemu zawodnikowi przydało. Przypomnę, w pierwszym starcie Wiesław Jaguś przyjechał do mety ostatni, bez punktu. Blisko za plecami Wiesława Jagusia Tomasz Gollob. Andrzej Huszcza już się nie liczy, on ma stratę jakichś 30, może już nawet i więcej metrów do prowadzącej dwójki. A Wiesław Jaguś też zwiększył przewagę nad czterokrotnym mistrzem Polski. Tomasz Gollob, proszę Państwa, 9 startów w finałach, 7 medali, w tym aż 4 złote i 3 brązowe. Ostatnie dwa sezony nie były dla Tomasza Golloba najlepsze. W Warszawie dopiero trzeci. Rok temu w Częstochowie też trzeci. Bardzo by chciał w tym roku zdobyć piąty tytuł mistrza Polski. Tymczasem wyścig szósty już za nami. Wiesław Jaguś 3 punkty, 2 punkty. Tomasz Gollob zjeżdża od razu do parkingu, zły. Trudno mu się dziwić. I 1 punkt przywozi do mety Andrzej Huszcza. A tutaj jako jedyny do tej pory niepokonany Mariusz Staszewski. Również znakomity. 5 punktów na koncie. Ciekawi jesteśmy, czy to przypadek, czy rzeczywiście znakomicie przygotowany ten wychowanek Stali Gorzów, dzisiaj reprezentant Włókniarza Malmy Częstochowa. Dobry start. Dobry start jadącego w kasku białym, jeśli dobrze widziałem, Mariusza Staszewskiego. Tymczasem Adam Łabęcki znowu notuje upadek. Wspominałem już o tym, że Adam Łabęcki to taki trochę kawalerzysta na torze, często jeżdżący. Adam Pawliczek, przepraszam, <laughs> 10, powiedziałem oczywiście 3 osobowym, jest to wyścig 10, przejęzyczenie. Adam Pawliczek w kasku czerwonym, Jacek Gollob w niebieskim, Mariusz Staszewski w kasku białym. A Adam Łabęcki nie wystartuje z dwóch przyczyn. Po pierwsze, nie ma na czym startować, bo skasował oba już swoje motocykle. Po drugie, jednak nie najlepiej się czuł. Po tym drugim upadku opuścił tor w karetce. Wprawdzie do szpitala nie został odwieziony, ale prawdopodobnie do końca zawodów go już na torze nie zobaczymy. Chociaż, no, Wyrokować nie możemy. I po pierwszym łuku Jacek Gollob na czele, za jego plecami czai się Mariusz Staszewski na pozycji trzeciej. Widzimy w tej chwili Adama Pawliczka. I nie przypuszczamy, żeby cokolwiek się tutaj zmieniło, jeśli chodzi o kolejność na torze, chociaż Mariusz Staszewski nie poddaje się, on cały czas blisko za plecami niepokonanego w dwóch poprzednich startach Jacka Golloba. A jednak okazuje się, że nieprzypadkowo dzisiaj Mariusz Staszewski plasuje się tak wysoko po dwóch kolejkach. Przypomnę, Jacek Gollob 6 punktów, 2 zwycięstwa, a Mariusz Staszewski 5 punktów. Raz wygrał, raz przyjechał na drugiej pozycji. O wiele gorzej Adam Pawliczek, on tylko jeden punkt ma na koncie i teraz dorzuca do tego drugi, przyjeżdżając na trzeciej pozycji. 3 punkty Jacek Gollob, 2 Mariusz Staszewski, 1 Adam Pawliczek, a przed nami wyścig 11, proszę Państwa, udziałem Tomasza Golloba, Piotra Śwista i Piotra Protasiewicza. Punktów po dwóch swoich startach. Jak do tej pory mówiłem, tylko Jacek Gollob nie znalazł jeszcze pogromcy podczas dzisiejszych zawodów. Trzykrotnie Jacek Gollob przyjeżdżał do mety na pierwszej pozycji. Reszta już przynajmniej raz przegrywała. A ciekawi jesteśmy postawy Tomasza Golloba. Przegrał w drugim swoim starcie z Wiesławem Jagusiem. Czy któryś z pozostałej trójki też znajdzie receptę teraz na Tomasza Golloba, który nie wystartował najlepiej. Szarżuje tutaj przy bandzie, ale mimo wszystko, oj, fatalnie teraz pojechał. Mogło się to naprawdę niedobrze skończyć dla Tomasza Golloba, który po tym błędzie, zamknięty tam przy bandzie, znalazł się niespodziewanie na czwartej pozycji. Prowadzi Piotr Protasiewicz. Na drugiej pozycji w tej chwili widzimy jadącego w kasku białym Sebastiana Ułamka. Ale Sebastian Ułamek jeszcze na drugiej pozycji, atakowany teraz przez Tomasza Golloba, który przedarł się tam przed Piotra Śwista. Jeszcze jedno okrążenie do końca tego wyścigu. No chyba najlepszy, najbardziej zacięty z tych dotychczas oglądanych. I udaje się atak Tomasza Golloba na pozycję Na pozycję Sebastiana Ułamka nie zdążył jednak wyprzedzić Piotra Protasiewicza, a zatem 3 punkty Piotr Protasiewicz, 2 punkty po szaleńczej pogoni przez 4 okrążenia Tomasz Gollob, 1 punkt, Sebastian Cik 13. W kasku czerwonym Rafał Dobrucki, w kasku niebieskim Adam Pawliczek, w kasku białym Tomasz Gollob i w kasku żółtym Damian Baliński. Z tej grupy, jak widać, tylko Tomasz Gollob zachował jeszcze szansę na walkę o medale w bydgoskim turnieju. Wystartowali. Tomasz Gollob tradycyjnie doskonały start, już kilkumetrowa przewaga nad pozostałą trójką zawodników. Tam walczą w tej chwili, do tej pory walczyli o drugą pozycję. Jadący w kasku czerwonym Rafał Dobrucki, w kasku niebieskim za jego plecami, proszę Państwa, Adam Pawliczek. Damian Baliński i Adam Pawliczek atakuje teraz Rafała Dobruckiego bardzo ostro, ale jeszcze Rafał Dobrucki zachowuje drugą pozycję. Damian Baliński natomiast już ze sporą stratą na czwartej pozycji. No, Rafał Dobrucki, jak powiedziałem, dzisiaj bez wyrazu jeździ, właściwie można powiedzieć bardzo równo, bo trzykrotnie przyjeżdżał do mety na trzeciej pozycji i chyba jego czwarty start zakończy się podobnym rezultatem, albowiem teraz Adam Pawliczek wyprzedza reprezentanta Pilskiej Polonii. 3 punkty Tomasz Gollob, 2 punkty Adam Pawliczek, 1 punkt Rafał Dobrucki i bez punktu Damian Baliński. To kolejność na mecie wyścigu 14. Za chwilę wyścig 14. W walce o czołowe pozycje, stąd zdecydowanym faworytem jest Jacek Gollob. Gdyby udało mu się teraz wygrać, miałby na koncie 12 punktów i byłby już bardzo blisko miejsca na podium. Którego miejsca? To okaże się po 5 kolejkach startu. Jacek Gollob do tej pory czterokrotnie startował w finałach Mistrzostw Polski, no ale bez medali, w przeciwieństwie do swojego młodszego brata. I Jacek Gollob popisuje się teraz doskonałym startem od razu po pierwszym łuku na prowadzeniu, a tam trwa walka między Sebastianem Ułamkiem i Andrzejem Huszczą o drugą pozycję, ale tylko do zakończenia pierwszego okrążenia. Sebastian Ułamek na drugiej pozycji, trzeci Andrzej Huszcza, Marek Dera ze sporą stratą już w tej chwili do prowadzących do pierwszej trójki. Właściwie w tej chwili potworzyły się takie pary, Jacek Gollob i Sebastian Ułamek, dalej Andrzej Huszcza i Marek Dera.
Andrzej Huszcza to już zawodnik przecież nie najmłodszy, tu jednak często w takich wyścigach kondycja daje znać o sobie. Widać wyraźnie, że pan Andrzej słabnie, a Jacek Gollob niezagrożony. 3 punkty Jacek Gollob, 2 punkty Sebastian Ułamek, 1 punkt Andrzej Huszcza. Proszę Państwa, tam uślizg notuje Marek Dera i tego wyścigu nie ukończył. Podnosi się oczywiście z toru, nic groźnego się nie stało. No, bardzo ambitnie próbował walczyć o trzecią pozycję. O jeden. Gollobowi właściwie wystarczy drugie miejsce i zdobędzie pierwszy w historii swoich startów tytuł mistrza Polski. Tomasz Gollob musiałby zwyciężyć, Jacek Gollob z kolei musiałby przyjechać do mety ostatni. No wszystko tu jest możliwe, a przecież nie odbierajmy szansy również Jackowi Krzyżaniakowi. Ja powiedziałem przy poprzednim wyścigu, że może dojść do dodatkowego wyścigu o brązowy medal pomiędzy Wiesławem Jagusiem i Mariuszem Staszewskim, ale przecież Jacek Krzyżaniak ma 9 punktów na koncie. Wystarczy, że tutaj w tym wyścigu wygra. W myśl porzekadła, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta, przecież stać Jacka na pokonanie braci Gollobów. No właśnie Jacek może znaleźć się na podium. No cieszy nas ogromnie dobra forma toruńskich żużlowców podczas tego bydgoskiego finału. Ale obaj bracia Gollobowie na czele. A Jacek Krzyżaniak jeszcze za plecami do tej pory, za plecami Sławomira Drabika. Po pierwszym okrążeniu Tomasz Gollob prowadzi, Jacek za jego plecami. No i nawet w przypadku zwycięstwa młodszego z Gollobów Tomasza, kiedy Jacek Gollob przyjedzie na drugiej pozycji, to on właśnie w tych zawodach Jacek Krzyżaniak, zdobywając jeden punkt, nie będzie miał szansy na znalezienie się na podium tegorocznego finału. I wszystko, proszę Państwa, na to wskazuje. Ostatnie okrążenie. Tomasz Gollob na czele. Jacek Gollob kilkanaście metrów za jego plecami. Dalej na trzeciej pozycji Jacek Krzyżaniak. Widać, że Jacek Gollob jedzie już spokojnie, cieszy się. No ma z czego, proszę Państwa. Jacek Gollob z 14 punktami tylko raz został pokonany właśnie przez brata. On zdobywa tytuł Mistrza Polski na rok 1998. Wicemistrzem Polski zostaje jego brat Tomasz Gollob. Kto będzie trzeci w tych zawodach? Kto zdobędzie tytuł drugiego wicemistrza Polski i brązowy medal? O tym przekonamy się po dodatkowym wyścigu, w którym zobaczymy na starcie Wiesława Jagusia i Mariusza Staszewskiego.
I 53. finał indywidualnych Mistrzostw Polski na żużlu już zakończony. Na Państwa ekranach dwójka najlepszych, bracia Gollobowie. Mistrzem Polski indywidualnym na rok 98 został po raz pierwszy w swojej karierze Jacek Gollob z 4 punktami. O jeden punkt mniej zdobył jego młodszy brat, do tej pory czterokrotny mistrz Polski Tomasz Gollob, a ten zawodnik
Bardzo trudno było dzisiaj zdobyć Mistrzostwo Polski. Przeciwnicy byli bardzo wymagający. Udało mi się to zrobić. Bardzo się z tego powodu cieszę. No, co mogę powiedzieć? Jestem bardzo szczęśliwy. Marzyłem o tym, jest to moje spełnione marzenie.
Ta czapka, którą masz na głowie, jest bardzo twarzowa.
No myślę, że może nie myślę, <laughs> może nie będę zapeszał, że będę tak doskonale jeździł za rok. Będę chciał starać się jak najlepiej jeździć i no może jeszcze raz kiedyś tą czapkę ubrać. No dzisiaj ją mam cały czas, ale może jeszcze kiedyś.